Przekładnie. W pojazdach korzystamy z przekładni mechanicznych, automatycznych. Zachowajmy spokój. To prawdopodobnie awaria prądu. Możemy wykorzystać tę sytuację i zastanowić się, co zrobimy w takim przypadku. Ktoś wie, co powinniśmy zrobić najpierw?
Sprawdziłbym skrzynkę z bezpiecznikami, czy żaden nie jest uszkodzony.
Świetnie. Sprawdzamy. Bezpieczniki są w porządku. Co dalej?
Odłączyłbym wszystkie urządzenia od prądu.
To też dobry pomysł. Co jeszcze?
Prawdopodobnie nie otwierałbym lodówki, aby jedzenie pozostało świeże.
Świetnie. A na koniec? Oczywiście, że latarka.